Wakacje to czas odpoczynku, ale policja zwraca uwagę na różne niebezpieczeństwa czyhające na urlopowiczów. Aby im zapobiegać, przez całe lato prowadzone są akcje profilaktyczne. Jeszcze przed rozpoczęciem wakacji funkcjonariusze Raciborskiej Komendy przeprowadzili szereg działań mających na celu uświadomienie młodym ludziom, jak zachowywać się latem, aby bezpiecznie spędzić wakacje.
Policjanci w czerwcu bardzo mocno tutaj działali, odwiedzali szkoły i prowadzili różnego rodzaju zajęcia profilaktyczne, aby przygotować dzieci i młodzież do spędzania aktywnego, bezpiecznego wypoczynku.
O bezpieczeństwie warto też pamiętać, wyjeżdżając na urlop.
Jeśli wybieramy się w podróż, musimy pamiętać o tym, aby sprawdzić stan techniczny swojego pojazdu, aby do auta wsiadać wypoczętym i przede wszystkim trzeźwym. Przestrzegajmy tych przepisów ruchu drogowego. Sprawdźmy sobie wcześniej też trasę, być może są jakieś roboty na drogach, żeby później się nie gonić, nie śpieszyć, żeby dojechać do tego miejsca docelowego bezpiecznie. Pamiętajmy również o odpowiednim zabezpieczeniu swojego mieszkania i domu. Pozamykajmy wszystkie okna oraz drzwi. Fajnie jest też powiedzieć sąsiadom, że gdzieś wyjeżdżamy, żeby zerknęli od czasu do czasu na nasze mienie, żeby później po tym powrocie nie być niemiło zaskoczonym. Myślę, że teraz te portale społecznościowe są bardzo dobrym pożytkiem niestety dla złodziei, dlatego zachęcamy, żeby jednak nie pisać, nie udostępniać zdjęć w trakcie, gdy nas nie ma. Możemy później pochwalić się już po powrocie, że spędziliśmy gdzieś wakacje.
A ci, którzy nie wyjeżdżają, z pewnością będą korzystać z uroków okolicy. Niestety śmiałków korzystających z dzikich kąpielisk nie brakuje.
Cały czas tutaj działamy z przedstawicielami WOPR-u, kontrolujemy te kąpieliska i sprawdzamy, żeby ta młodzież i dzieci były bezpieczne.
Objeżdżamy każde oczko wodne, sprawdzamy osoby, które w większości akurat tam są osoby, które wędkują, ale też dzisiaj była sytuacja, gdzie czterech takich mężczyzn około lat trzydziestu podpijało sobie piwko, rzekomo bezalkoholowe, ale myślę, że, że, że nie będą wchodzić do wody. Natomiast, to, to jak mówię, no najgorsze miejsce, które w Raciborzu jest, to jest te oczko pożwirowe na Ostrogu, gdzie jest to, tak jak cały czas mówię, jest to zbiornik śmierci, gdzie już tyle osób się, że tak powiem, utopiło, a nadal, nadal społeczność raciborska się kąpie w tych miejscach bardzo niebezpiecznych. Z racji ukształtowania i dna, ukształtowania tej wody, znaczy właściwie właściwości tej wody, bo ta woda kwitnie poprzez to, że bardzo dużo roślinności jest, jest mętną wodą, natomiast dno jest bardzo zamulone. I to powoduje także, jeżeli ktoś stanie na to, na to, że tak powiem, ten muł, no to ten muł wciąga w głąb, w głąb tej wody. No i to, jest, to, to są te bardzo niebezpieczne miejsca, natomiast też zejścia do tej wody są też bardzo strome, bardzo klifowe i to powoduje, że czasami pod wpływem alkoholu, gdzie tracimy równowagę, chcemy wejść do wody, ślizgamy się, uderzamy głową o kamienie, no i wtedy traci się przytomność, wpadamy do wody i niestety to jest jedna z przyczyn utonięć na tym zbiorniku.
Apelujemy więc o rozwagę i ostrożność i pamiętajmy, bezpieczeństwo szczególnie w tym beztroskim czasie jest najważniejsze.